Dzień dobry, z tej strony Paweł Jeżowski i Mateusz Lech. Witamy w codziennym komentarzu dnia.
No prawie codziennym, prawie codziennym, nie codziennym.
A dzisiaj, a dzisiaj, a dzisiaj,
Nie narzucajmy sobie tak intensywnego trybu pracy, Pawle.
a dzisiaj, słuchajcie, powiemy sobie na temat kazachskiej ropy, która nie jest chyba do końca kazachska. Wszystko wskazuje, że mamy do czynienia z czymś innym. No i sobie o tym, o tym opowiemy, jak to wygląda, co mówią Niemcy, co mówią Polacy, co mówią Rosjanie.
Oszukaństwo.
E, może zacznijmy od, od tego, hmm, jaki jest stan faktyczny, chociaż to będzie trudne.
Nie. Zacznijmy od podziękowania za lajki, komentarze, prośbę o subskrypcję.
A, tak, dobrze.
Jak widzicie, pasek na dole, nagrywamy dzięki wsparciu patronom, to dzięki Wam możemy omawiać różne tematy, tak jak na przykład ten dzisiejszy. Serdecznie dziękujemy, bo to teraz jest nasza praca, a dla Was content i trochę wiedzy.
Głównie Mateusza. No ja mniej. Yy, to co? To powiedzmy może, bo nie wszyscy są w temacie. Pewnie te osoby, które oglądają codzienne cepy, więcej na ten temat wiedzą. Natomiast być może ktoś pierwszy raz tutaj nas ogląda.
Mhm.
Yy, powiedzmy, jaką mamy sytuację, jeżeli chodzi o Niemczy, o Niemcy. My będziemy głównie mówili o dwóch rafineriach niemieckich, które do tej pory importowały rosyjską ropę, a które, czyli tutaj Leuna i rafineria głównie Schwedt, na niej się będziemy pewnie najwięcej koncentrować, ponieważ do tej pory była to główna rafineria w Niemczech Wschodnich, która...
Mhm. Mhm. Przerwę ci, przerwę ci, Paweł, w tym momencie, bo mówisz tak, jakby wszyscy już wiedzieli, a musimy w żołnierskim skrócie powiedzieć, o co chodzi.
Mhm.
Niemcy kupowali z Rosji ropę, e, później powiedzieli, że nie kupują, musieli znaleźć jakąś alternatywę i spojrzeli na mapę, patrzą Kazachstan, to dogadamy się z nimi.
Właśnie to mówię.
I...
To, to może jeszcze tak kilka, kilka rzeczy, bo na samym początku było tak, że jeżeli chodzi o ropę rurociągową, to nie mieliśmy żadnych tutaj sankcji, natomiast zarówno Polska, jak i Niemcy zdecydowały, że nie będą importować ropy rosyjskiej.
Mhm.
W naszym przypadku było o tyle łatwiej, bo Rosjanie nam wypowiedzieli umowę, a w przypadku Niemiec Niemcy nie przedłużali istniejących kontraktów. Więc to trochę mieliśmy inną sytuację. No niemniej rozpoczęło się poszukiwanie no, innych kierunków dostawy.
Mhm.
No i tutaj Niemcy zdecydowali w którymś momencie, że tym kierunkiem dostawy będzie ropa kazachska, która ma płynąć i płynie, znaczy inaczej, nie wiadomo, czy ropa kazachska płynie, natomiast ta ropa kazachska miała płynąć przez istniejące rurociągi, które wcześniej pompowały ropę rosyjską, teraz te rurociągi miały teoretycznie pompować ropę kazachską. Od samego początku.
I miała to dostarczać spółka rurociągowa KazTransOil, KazTransOil, tak, w ten sposób.
Mhm. Mhm. No tak, tak.
I to jest państwowa spółka rurociągowa z Kazachstanu.
Mhm. Natomiast jeżeli jesteśmy przy tej rafinerii Schwedt, tak, to przypomnijmy, że ta rafineria Schwedt cały czas jest własnością Rosjan.
Mhm. Tak.
pięćdziesiąt cztery procent w rafinerii posiada Rosnieft Deutschland, czyli osobna spółka. I do tej pory Niemcy, pomimo, pomimo apeli Komisji Europejskiej, pomimo apeli ze strony Polaków, nie rozwiązali problemu akcjonari-, akco-, akcjonariatu, tak? Czyli mamy sytuację taką, że rafineria Schwedt jest własnością Rosjan, Rosnieftu, natomiast nie jest przez nich zarządzana, dlatego że w Niemczech istnieje coś takiego jak, jak zarząd komisaryczny, czyli Niemcy zarządzają rosyjską częścią aktywów i podejmują decyzje zamiast Rosjan. Natomiast strona niemiecka pomimo tych apeli i możliwości już prawnych nie przeprowadziła do tej pory skutecznych działań, które miałyby usunąć rosyjski akcjonariat ze spółki.
Ja, ja tylko dorzucę, że Polacy mieli ochotę na ten, na tą rosyjską.
Tak, polski tutaj głównie Orlen proponował, jak i polski rząd proponował rozwiązanie tej sytuacji i wykupienie Rosjan. No, Niemcy robili do tej pory wszystko, żeby nie doprowadzić to do skutku. Pojawiły się też pomysły o kapitale z innych kierunków, natomiast no, tam cena była nieodpowiednia dla Niemców. W przypadku Polski podobno cena była w porządku, natomiast ten kierunek polski się nie podobał. Co ciekawe, lokalnym władzom nie podobał się związkom zawodowym, jeżeli chodzi o rafinerię.
Mhm. My musieli pracować dla Polaków? To o to?
Bo musieli tak.
Mhm. Okej. Słuchajcie, ja nie wiem, czy wspomnieliśmy na początku, to co dzisiaj powiemy, to nie jest nasz wymysł, tylko to jest ujawnione śledztwo dziennikarskie dziennikarzy niemieckich.
A,
Więc tu od razu uczulamy. Gdybyście myśleli, że to jest jakieś nacechowanie polityczne, to nie, to jest po prostu informacja i to informacja z Niemiec odkryta przez Niemców.
Tak, znaczy my ją wcześniej odkryliśmy, bo już jakiś czas temu <laughs> tak mówiliśmy, że nie ma takiej możliwości, żeby do...
Bo jesteśmy sprytniejsi.
Ja pamiętam, robiłem taki live i mówiłem, że tam będzie płynąć ropa rosyjska. No oczywiście były też komentarze, że no jak ja tak mogę, jeszcze nie wiadomo, a już tutaj oskarżam tych Niemców, że będą łamali te sankcje.
Mhm.
Natomiast no to mówiliśmy ponad, ponad pół roku temu, że coś takiego będzie miało miejsce. No i teraz okazuje się, że dziennikarze niemieccy kilku redakcji no ustalili podobne informacje, że dostawy ropy z Kazachstanu no fizycznie odbywają się o, z Rosji, tak? Czyli że tam płynie rosyjska ropa. I nawet te informacje były wcześniej publikowane, głównie w polskich mediach, oprócz nas jeszcze podawał tutaj Biznes Alert, dosyć szeroko rozpisywał się na ten temat, odsyłamy też do, do, do tych artykułów.
Mhm.
Natomiast no, rząd niemiecki do tej pory tłumaczył się, że oni nie są w stanie sprawdzić, skąd pochodzi ta ropa i w sumie nie ma to znaczenia, skąd ona pochodzi, bo oni płacą firmom kazachskim.
Czy ja mogę zrobić autoreklamę?
Możesz.
Możecie przejrzeć w Business Alert, gdyż ja tam też piszę, więc,
Mówiłem, że to...
więc tak, jeżeli chcecie zobaczyć, co przewidywałem jeszcze w zeszłym roku, to można przeczytać, bo się większość sprawdziła. Więc tu robię za wiejskiego głupka na tle Pawła, ale nie jest tak do końca.
Mhm. Mhm. Ja jestem tym wiejskim głupkiem, dobrze. Ale słuchajcie, tak kontynuujmy. Tutaj jeżeli chodzi o ten Ros, Rosnieft Deutschland, jakiś czas temu zakontraktował, no i tutaj do końca nie wiadomo, ile będzie docelowo, ponieważ no mówiono tutaj o ponad milionie na dwa tysiące, o ponad milionie ton.
Milion dwieście tysięcy ton, tak. No,
Tak, natomiast <clears throat> to, co potrzebują i to, co było obiecywane przez Kazachów, to były dwa miliony i w tym roku tych dwóch milionów to na pewno nie będzie. Prawdopodobnie pojawi się w przyszłym roku, natomiast no pierwsza rzecz, dlaczego ja mówiłem, że jest to niemożliwe, dlaczego, żeby Kazachowie wysłali swoją ropę? Dlatego, że żeby wysłać swoją ropę, musieliby zrezygnować z jakichś kierunków eksportowych, to znaczy, żeby wysłać do Niemiec, no musieliby nie zrealizować istniejących kontraktów.
krótko, nie produkują tyle, żeby wysyłać aż tyle.
Więc fizycznie to nie było możliwe. Mhm.
Tak. To nawet nie chodzi o samą taką stricte, wiesz co, produkcję, tylko takie pewne logistyczno-transportowe możliwości. Oni nie są w, w tym kierunku w stanie w tym momencie, może powiedzmy za rok, za dwa lata tak, natomiast w, zesz- w tym roku nie byli w stanie przekierować takiej ilości ropy, którą potrzebowaliby Niemcy. No i nadal, pomimo że w naszej opinii i w opinii niemieckich dziennikarzy jest to fizycznie rosyjska ropa, no to nadal te ilości, bo to też warto podkreślić, że nadal nie rozwiązuje to problemu przede wszystkim Szwed, ze względu na to, że oni cały czas muszą się posiłkować tą ropą wysyłaną z Polski.
Mhm.
Tak, czyli tutaj wysyłaną głównie z Gdańska. No tam był kiedyś taki w ogóle pomysł, żeby przestawić się tylko na Hamburg i na Gdańsk. E, oczywiście Niemcy chcieliby tylko na Hamburg, tylko okazuje się, że tam możliwości transportowe znowuż są za niskie, a więc muszą się posiłkować tą polską ropą, która oczywiście jest wysyłana tym, tym rurociągiem do, do, do Szwed przez Orlen. W tym momencie jest przepompowywana, który akurat tej części jest również tam operatorem. I co? I, i teraz mamy sytuację właśnie jaką? Co, co może powiedzmy, co odkryli niemieccy dziennikarze?
Dobra, to słuchaj.
Bo są jak gdyby dwie rzeczy.
Tak. To ja może pierwsze. Dziennikarze kilku redakcji niemieckich ustalili, że dostawy ropy z Kazachstanu podejrzewane o fizyczne pochodzenie z Rosji mogą liczyć na specjalne, łagodne traktowanie na granicy Niemiec. Nie podlegają badaniu. Służba celna przyznaje, że taki proceder może służyć omijaniu sankcji. Więc jest ropa, są podejrzenia co do niej, natomiast oficjalnie nikt tego nie kontroluje i nie bada.
Mhm. Ale powiedzmy, że Polacy zbadali tą ropę jakiś czas temu.
Mhm.
No i wyszło, że jest rosyjska, jeżeli chodzi o skład.
Może, może powiesz, może powiesz, dlaczego to da się rozpoznać między kazachstańską, kazachską a rosyjską ropą?
No jak każda ropa z każdego pola źródła no ma odpowiedni skład chemiczny.
Mhm.
No i tutaj badając ten skład chemiczny można no, dojść do informacji.
Mhm. To jest tak jak odcisk palca dla ropy. Coś takiego.
Tak, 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 dojść do informacji, szczególnie że ta ropa ta kazachska od ropy tej, tej, tego Uralsa no dosyć, znaczy dosyć mocno się różni, nie?
Mhm.
I na samym początku, jak to zostało odkryte, no to co Niemcy pisali? No Niemcy pisali, że to są prawdopodobnie zanieczyszczenia związane z tym, że ta ropa pisz, płynie tymi samymi rurociągami, co wcześniej ropa rosyjska.
Mhm.
Tak, natomiast no to może być, nie wiem, jaki, jakiś ułamek, jakaś część partii, natomiast później no to to jest przepłukiwane, poza tym skala składu chemicznego to jest chyba niemożliwe, żeby aż tak długo.
Nie, no nie, nie, niemożliwe.
No, no nie, no to jest bzdurne tłumaczenie po prostu i chcieli zrobić w konia. Nie dość, że oszukiwali, to jeszcze później okłamywali, kręcili. Tak? No miałeś powiedzieć tak w tym momencie.
Tak, no bo tutaj wiesz, oni tam twierdzili, że to Kepco właśnie kazachskie, no to jest bardzo zbliżone, natomiast yy, no jakiekolwiek myślę profesjonalne badanie, no jest w stanie w przeciągu tam chyba kilku godzin, znaczy nawet szybciej, wykazać tak, że no tutaj mamy do czynienia z ropą, z ropą kazachs-, z ropą rosyjską.
Mhm. To Paweł, to ja zadam takie pytanie, adwokat diabła mi się włącza.
Mhm.
No i co z tego? Przecież to Kazachowie wysyłają, więc oni zarabiają y, tak naprawdę tą marżę. No i drugi temat, jeżeli nie z Kazachstanu y, łamane na Rosja, to skąd Niemcy powinni brać tą ropę? Czy oni nie potrafią sobie zdobyć z innych źródeł ropy, że muszą i tak ciągną do tej rosyjskiej?
Wiesz co, wydaje się, że no, no pierwszą rzeczą, bo tam też było jakiś czas temu, to już o tym się zapom- zapomniano, bo to śledztwo wybuchło, albo wyniki tego śledztwa i teraz jakoś rząd próbuje się inaczej tłumaczyć, natomiast jeszcze jakiś czas temu tłumaczył się, że nawet jeżeli to byłaby ta rosyjska ropa, no to jest to realizowane przez tak zwany swap i wszystko wskazuje, że tutaj mają rację, jest swap w stosunku do Rosjan.
Mhm.
No ale co się z tym wiąże?
To musisz wytłumaczyć, co to znaczy.
No jeżeli no wymiana, tak? Czyli Rosjanie w tym momencie wysyłają swoją ropę, a w drugą stronę na przykład pobierają ropę z Kazachstanu.
Mhm. Okej.
I to nie musi być, bo może być też taka sytuacja, że oni, jak, bo, bo w tym momencie Rosjanie odpowiadają w dużej części za tranzyt tej ropy. No i tutaj często pomiędzy, jeżeli masz tranzyt ropy, pomiędzy krajami czy pomiędzy spółkami może następować taki fizyczny swap, natomiast rozliczane to jest tak, jakby to był, jakby tego swapu nie było, czyli jakby docierała ta ropa kazachska.
Mhm.
Przy czym to się robi raczej w sytuacjach takich awaryjnych, a nie jak gdyby jako stały element, no, czy jak gdyby stały swap, no to by oznaczał coś takiego, że no tak naprawdę no Niemcy kupują rosyjską ropę i
Mhm. A kazachstańskiej, kazachskiej może praktycznie nie być.
Wydaje się, że tam nie ma żadnej kazachskiej ropy i nigdy nie było.
Mhm. No właśnie.
I to jest chyba najbardziej takie, bo wiesz, co innego, jeżeli tam powiedzmy oni puścili w przeciągu tam, nie wiem, kilku dni tam rosyjską, no bo mieli jakieś problemy logistyczne i żeby zapewnić ciągłość i tak dalej, no to by jeszcze brzmiało jakoś sensownie. I tak był taki moment, że właśnie Niemcy się tłumaczyli, że to jakoś tam przejściowo, żeby wyrównać, że to jest taki swap techniczny bardziej, natomiast ta ropa kazachska będzie docelowo płynąć, nawet jeżeli czasami będzie ta rosyjska gdzieś tam wmieszana, tak?
Mhm. Się pojawiać, okej, no to
I oni mówili, że to repko, kepko, one są zbliżone i tak dalej, one nie są tak do końca zbliżone, ale powiedzmy, no na pewno są bardziej zbliżone niż powiedzmy ropa z Arabii Saudyjskiej i powiedzmy właśnie ten Urals.
to ja mam do ciebie kolejne pytanie, bo mi się pojawia.
Ale jeszcze ci nie odpowiedziałem chyba.
Mhm. Mhm.
I teraz, bo się zapytałeś, co to jak gdyby za, za różnica. No różnica jest taka, że na tranzycie tej ropy Rosjanie za, zarabiają, no i na tym swapie też zarabiają, no bo jeżeli wysyłają rosyjską ropę, no to w tym momencie zarabiają być może mniej, ale to wygląda na takiej zasadzie, że Kazachowie dostają kasę, część tej kasy no muszą zapłacić Rosjanom za dostawę ich ropy, tak?
Mhm.
No i to tak mniej więcej się odbywa.
Okej.
Być może nie jest tak, że powiedzmy sto procent oddają Rosjanom, no bo to też są właśnie różnego rodzaju bardziej skomplikowane transakcje, no, natomiast możemy sobie wyobrazić, że dziewięćdziesiąt procent tej kwoty, którą Niemcy płacą, trafia do Rosji. I może być sytuacja, którą część ekspertów wskazuje, że Niemcy płacą Kazachom jakąś cenę, natomiast przykładowo, ja mówię przykładowo, bo tutaj ja nie widziałem tych kontraktów, ale jest takie podejrzenie, dziewięćdziesiąt procent trafia tych kwot koniec końców do Rosjan, dziesięć procent zostaje u Kazachów, czy piętnaście procent, co oznacza, że jeżeli Niemcy by zakontraktowali bezpośrednio od Rosjan, to by byłaby taka sama sytuacja.
Mhm. Mhm.
I to jest chyba najbardziej bulwersujące, czyli tak naprawdę Niemcy umożliwiają Rosjanom cały czas zarabianie na ropie, którą do nich dostarczają. Dostarczają fizycznie i płacą tak naprawdę przez pośrednika. Jeżeli by kontraktowali bezpośrednio od Rosjan, dostaliby prawdopodobnie rabat i taką samą cenę, którą w tym momencie dostają Kazachowie.
A, czyli to o to chodzi.
A, o to chodzi.
Dobra, to to, to jest...
I tu jest największe takie, taki i niesmak, i taki No taki problem, tak.
Czyli wychodzi na to, że po prostu, e, Ros-, e, Niemcy dla P R-u płacą odrobinę więcej, natomiast Rosjanie zarabiają dokładnie tyle samo najprawdopodobniej, e, co zarabialiby, e, handlując bezpośrednio z Niemcami.
Mhm.
Dobra, ja mam do cie-
Tak, zbliżone. No możemy, wiesz, tutaj się kłócić, czy to, wiesz, będzie pięć procent w tą, pięć procent w tamtą, bo nie widzieliśmy tych kontraktów.
Mhm.
No ale tak by to wyglądało.
To ja mam dla ciebie kolejne pytanie. Otóż, mm, gdy mówiliśmy...
I jeszcze jedna rzecz.
Mhm.
Zwróć uwagę, że w przypadku ropy, pamiętajmy, jest to ropa rurociągowa. Firmy, firmom bardziej opłaca się, inaczej, wysyłanie ropy rurociągowej jest biznesem bardziej stabilnym. No bo wysyłasz tymi rurociągami, możesz też więcej wysłać niż w przypadku transportu morskiego, nie musisz doliczać kosztów frachtu i tak dalej.
Mhm. Mhm.
A więc marżowość często na tym jest lepsza, a teraz w przypadku Rosjan, kiedy oni nie mają za dużych możliwości wysyłania, bo zobaczcie, do Europy te dostawy mocno spadły, a Europa była najlepszym do tej pory tym klientem.
Tak. A do Azji nie ma za bardzo tych, y, ropociągów, no okej.
Do Azji mamy te ropociągi, które lecą tak naprawdę tylko do Chin, do Indii nie ma, nie mamy, dlatego oni muszą to wysyłać właśnie w, tym transportem morskim i to często z portu, na przykład z Primorska, to musi no, płynąć pół świata, żeby trafić do Indii, nie?
Mhm. Mhm.
Tak samo część nie, nie są w stanie przesłać wszystkiego rurociągami do Chin, muszą też wysyłać część tymi e, swoimi tankowcami.
Mhm.
A tu mają taką dodatkową sytuację, że nagle Niemcy kupują od nich e, rosyjską ropę, no że idzie to przez tego kazachskiego pośrednika, no trudno, no taki mamy obecnie klimat, nie ma innej możliwości, żeby wysłać bezpośrednio, no to wysyłamy przez Kazachów.
Mhm. Mhm.
Natomiast są jeszcze, nie dość, że wysyłają już w tym momencie, to jeszcze jest potencjał do wzrostu, no bo tutaj, tak jak mówię, w przypadku Schwedt ta ilość dostarczanej ropy jest niewystarczająca i oni muszą się posiłkować teraz ropą z innych kierunków, a już mówi się, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym ma zwiększyć się ilość ropy kazachskiej, czytaj być może rosyjskiej.
Czyli Dobra, to ja mam do ciebie kolejne pytanie, gdyż e, omawiając często zmiany e, kierunku dostaw ropy rosyjskiej na świecie, mówiliśmy, tu nie może płynąć ze względu na to, że na przykład rafineria nie jest przygotowana do obróbki technicznej takiej ropy i potrzebny jest remont.
Mhm. Mhm.
Jeżeli dobrze rozumiem, to ta rafineria w Schwedt jest przystosowana do ropy rosyjskiej, gdyż ją brała od wielu lat. Natomiast jeżeli płyn...
Nic nie trzeba zmieniać.
nic nie trzeba zmieniać. Natomiast jeżeli kupują w tym momencie ropę kazachską, to czy na tych samych ustawieniach są w stanie ją przetwarzać?
Z grubsza tak, z grubsza tak, no tutaj znowuż musiałby się jakiś specjalista taki wypowiedzieć, być może inaczej, mogą to dostosować w miarę szybko w obu, one Różnią się składem, natomiast są zbliżone.
Okej.
To nie ma takiej różnicy, tak jak w przypadku słodkiej ropy.
Dobra, bo, bo teraz słuchaj, jeżeli, jeżeli jest ten swap i płynie raz ta, raz ta, raz ta, raz ta, raz ta, no to to jest kompletnie nielogiczne, bo musisz tą rafinerię przestawiać co chwilę.
Mhm. Nie, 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 to, to wiesz co, możesz w przypadku akurat Kepco i Repco możesz powiedzmy na tych jakichś uśrednionych ustawieniach lecieć i to będzie okej.
Okej.
Tutaj nic.
Okej, bo tu się zastanawiałem, czy wtedy albo przestawiasz się całkowicie na jedną, albo całkowicie na drugą.
Nie, nie, nie. To technicznie właśnie dlatego i dlatego właśnie, dlatego Niemcy twierdzili, że ta ropa z Kazachstanu to jest najlepsze rozwiązanie, bo nie muszą dostosowywać się do innego typu ropy, albo inaczej, bardzo mało muszą zmieniać i nie muszą mieć dodatkowych inwestycji.
Mhm. Okej, właśnie myślę, myślę, że to ważne.
A w przypadku innych kierunków, no to musieliby więcej i czasu, i pieniędzy na to poświęcić. No i jeszcze jedną rzecz, której nie mówią, a o której myślą, czyli powrotu do rosyjskiej ropy.
Mhm.
Czyli jeżeli importowaliby teoretycznie i fizycznie kazachską ropę, no to łatwiej im jest wrócić do rosyjskiej ropy niż jak gdyby jeżeli by z innych kierunków. Ale teraz mamy tak naprawdę taką sytuację, że, Rosji, że Niemcy importu, importowali wcześniej rosyjską ropę, potem zmienili ją na farbowaną też rosyjską i jak się zakończy konflikt, wrócą do rosyjskiej.
Mhm.
No i tak to ma mniej więcej wyglądać.
Czyli w sumie nic się nie zmienia. W sumie się nic nie zmienia.
No nic, nic się nie zmienia, fizycznie nic się nie zmienia, natomiast no politycznie się zmienia, że no, że tak powiem, e, będą zrobić no, z ludzi idiotów, tak? No mówiąc, że to jest właśnie kazachska, e, że walczą tutaj.
Ale to, słuchaj, ale to robią z idiotów swoich obywateli, ale robią też w sumie Europę.
E, tak.
Bo P R-owo oczywiście było hucznie ogłoszone, że nie przedłużają, że kończą, że zrywają.
Mhm.
Zostawiam to, co było u nas, bo u nas było duże zamieszanie i nie chcę w to wchodzić. Natomiast zajmujemy się teraz tym tematem niemieckim. No, wygląda to nieciekawie. Czy masz jakieś informacje, czy oburzenie społeczne jest w Niemczech, czy ludzie to, a dobra, niech sobie będzie jaka jest, byle była tania? Bo to jest też, wiesz.
Wiesz co, jakaś afera jest, ale ja bym chyba nie przesadzał. Myślę, że większość Niemców nie jest tym zainteresowana aż tak tematem.
Mhm. No okej, no ale mamy ten.
A co niektórzy być może myślą, że w sumie jesteśmy sprytni, nie? Bo wszystkich, że tak powiem, w, wyprowadziliśmy w pole, tak?
Mhm.
Nie?
No tak, no tak.
No ale to zobacz, no ta polityka Niemiec no obecnie no trochę taka jest, tak? No jeżeli popatrzymy, nie wiem, na dostawy sprzętu, no to trochę jest cały czas zjeść ciastko i mieć ciastko, nie?
Przy ropie, tak.
Czyli z jednej strony próbujemy dostarczać, coś dostarczamy, ale żeby nie drażnić.
Samo.
No masz przykład z tymi Taurusami, tak? Oni teraz powiedzieli, że tych Taurusów nie będą dostarczać, bo zrobili ankietę i z ankiety im wyszło, że większość społeczeństwa jest...
Mhm. Musisz powiedzieć, co to jest Taurus, bo niektórzy mogą nie wiedzieć, no, żeby nie szukać.
No to są pociski typu Storm Shadow podob-, podobne, tak? Zaraz mi ktoś napisze, że nie, no ale powiedzmy do podobnych celów służą, czyli precyzyjne pociski dalekiego zasięgu.
Mhm. Mhm. No tak. No okej.
No więc mieli dostarczać, zostało gdzieś tam to uzgodnione z Amerykanami, no ale teraz się powołują, że większość niemieckiego społeczeństwa jest przeciwko, no i to tak wiesz, i się wszystko tak zaczyna rozmywać, tak?
My... Mhm.
Mają coś dostarczyć, obiecują, potem okazuje się, że mają jakieś problemy techniczne, technologiczne, logistyczne, no i nie mogą zbyt szybko dostarczać. No mnie jedynie w tym całym, powiedzmy, niemieckim, niemieckiej dyplomacji, która, w-, no, która jest skuteczna. No, jak widać, takie ściemnianie mm, innym krajom i również Ukrainie, no chyba jest pozytywne, no bo w tym momencie Ukraińcy dosyć mocno zabiegają właśnie o tą pomoc niemiecką, która no, jest jaka jest, natomiast te relacje niemiecko-ukraińskie są z miesiąca na miesiąc coraz lepsze, pomimo tego, że Niemcy się nie wywiązują.
Okej, ale tu odpływamy na kolejny in-, na kolejny inny temat.
Mhm.
Myślę, że temat tej ropy.
No tak, no ale wiesz, to też popatrzmy jak na przykład na Ukrainie, no bo myślę, o ile na przykład oburzenie w Niemczech to chyba nie wywoła ta afera, no to już na Ukrainie bardziej wywołuje, czy w Polsce, nie?
Mhm. Mhm.
No bo jednak Ukraińcom zależy, żeby nikt nie kupował w Europie rosyjskiej ropy. No a tutaj nie najbliższy...
To znaczy, czy, czy to wywoła w Polsce oburzenie, to ja nie wiem, czy wiele osób o tym usłyszy, bo myślę, że, że będziemy jednym z kanałów, które o tym opowiedzą.
A to inna sprawa. Mhm.
E, nie wiem, czy będzie więcej informacji takich, wiesz.
Tak, no na razie oprócz właśnie Biznes Alert, tak, yy, chyba był jakiś artykuł kiedyś w Rzeczpospolitej jakiś czas temu, ale tak to się średnio przebijają te informacje. Czy teraz się będą przebijać?
Mhm.
Nie wiem, trudno mi powiedzieć.
No okej, myślę, że...
Być może ktoś będzie oglądał nasz program, może napisze na podstawie tego jakiś, e, jakiś artykuł, być może się tutaj będzie wspomagał właśnie Biznes Alert. No zobaczymy, tak. Czy też, no bo tutaj mamy też sporo tych artykułów i tej prasy, jak i również, bo, bo tematem się zainteresowały też, bo powiedzieliśmy dziennikarze, dziennikarze i prasowi, ale również dziennikarze telewizyjni. Zobaczymy tak, jakie niemieccy, niemieccy, niemieccy.
Ale niemieccy, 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 bo to, bo to akurat, y, o nich mowa i dlatego skłoniliśmy się do nagrania tego wideo.
Z tego co pamiętam, to było N D R, W D R, e, e, Coś jeszcze było? Chyba było Süddeutsche Zeitung, no i jeszcze chyba jedna bodajże gazeta.
Mhm. No, czyli, czyli gdzieś tam dosyć głośno powinno się robić w Niemczech.
Tak, no dosyć takie ważne media niemieckie, no bo mamy jak gdyby dwie telewizje w sumie i, i jeszcze mamy gazety.
Mhm.
No,
Paweł, myślę, że temat wyczerpaliśmy. Chyba że masz jeszcze coś do dodania.
dziękuję.
Dzięki serdeczne.
Nie no, zobaczymy, jak będzie sytuacja się rozwijać. Wydaje się, że po prostu Niemcy coraz więcej będą rosyjskiej ropy importować, no i będą cały czas wmawiać wszystkim, że jest kazachska. I teraz może będzie tak, że, że nikt tego nie podejmie.
Okej. Słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, czy temat jest ciekawy dla Was, czy chcecie, żebyśmy takie tematy też poruszali. Ja życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.
Trzymajcie się, cześć.